Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Morze Piwa, Gdynia, a ze mną browar Wagabunda i autor książki Czerwony Lotos, dobrze pamiętam?
Dobrze pamiętam, <laughs> tak jest.
Arkady Saulski. Eee, dlaczego tu się w ogóle znajdujemy, powiedzcie?
Czołem. Jesteśmy tutaj przede wszystkim z powodu premiery ostatniego tomu trylogii Arkadego, książki pod tytułem Bitwy, Bitwa Nieśmiertelnych. A przy okazji uwarzyliśmy razem piwo inspirowane w zasadzie można powiedzieć całą serią plus moją podróżą po Japonii, e, tak zwanym Czerwonym Lotosem.
No, mi to nie przeszkadza, fame, prawda?
Eee, Ar Arkady, powiedz mi tak naprawdę, o czym jest ta seria dla osób, które nie znają twojej twórczości, yy, nie śledzą.
Krótko, ta seria jest o walecznych samurajach, pięknych kobietach, krwawych bitwach. Jeżeli ktoś lubi kino Kurosawy, ale chciałby to zobaczyć w wersji literackiej, to to jest literatura dla niego i, albo dla niej.
Okej. Okay. A powiedz mi tak naprawdę, skąd się wzięła kooperacja z Wagabundą? Skąd się znacie, czy gdzieś tam gdzieś się wasze drogi przecięły?
Eee, bo to jest bardzo, sprawa bardzo prosta. Piotra od razu poznałem jako miłośnika piwa, prawdziwego konesera piwa. Eee, Japończycy też są koneserami piwa, wbrew pozorom, wbrew temu, co można sądzić. Eee, no bo to jednak kultura sake i tak dalej. Eee, więc jak zacząłem rozmawiać z Piotrem, od razu wyczułem, że jest to człowiek, który czuje ten klimat, który czuje atmosferę Japonii, japońskich piw. No stwierdziłem, że nie ma lepszego kandydata do tego, żeby zrobić piwo, które by było zainspirowane moją literaturą, no i się zaczęło.
Okej. To teraz, Piotrze, przybliż nam, y, cóż to za piwo, jak powstawało, skąd zamysł, pomysł, inspiracje.
Mhm. Skąd czerwony lotos? No tak, to jest e, dla, jak gdyby wchodząc w szczegóły, e, red rice I P A, czyli e, czerwona I P A z dodatkiem ryżu. E, no to teraz po kolei. Dlaczego w piwie ryż? No mocno kojarzy się jednak z kulturą japońską. E, I tutaj zdecydowaliśmy się troszeczkę ten ryż zmodyfikować. Inspiracją do tego była japońska herbata genmaicha, w której znajduje się prażony ryż.
Mhm.
E, on wnosi takie dosyć ciekawe nuty, lekko prażone, popcornowe. E, nie chcę użyć tego słowa karmelowe, ale coś w tym stylu. E, I tutaj właśnie zdecydowaliśmy się na dodanie tego do piw. To jest też charakterystyczna cecha wielu piw na rynku japońskim, nawet tych komercyjnych typu Asahi czy Kirin. W nich jest dosyć sporo ryżu w udziale w zasypie, co daje, że, daje, że te piwa są dość wytrawne w odbiorze. No i tutaj jak gdyby chcieliśmy w ten sposób nawiązać do troszkę tego, co jest takim, ja z utęsknieniem tego wypatruję, czyli I P w starym stylu, wytrawnych, gorzkich. No i tak właśnie, tak właśnie, taki był właśnie plan, żeby to podkreślić dodatkiem ryżu, w tym momencie prażonego, który nawiąże troszkę do kultury Japonii. A czemu czerwona I P A?
No to tutaj już schodzimy na płaszczyznę literatury, czyli książek Arkadego, w których, żeby dużo nie, spoiler, nie spoilerować, jest to, no, powiedzmy, górnolotnie fantastyka z pogranicza yy, świata samurajów, w której krew leje się naprawdę gęsto. No to jak leje się krew, no to Red I P A tutaj sama przychodzi się, przychodzi na myśl.
E, ode mnie tylko dodam tyle, że już piłem to piwo i jest e, takim dla mnie oldschoolowym session East Coastem. E, bardzo pijalnym, e, wchodzącym po prostu jedno za drugim i na rynku, gdzie mamy ciągle double I P y o mocy osiem procent, to to jest piwo tak sesyjne, tak pijalne, że chce się je powtarzać. Ja żałuję, że y, ty, Piotrze, nie robisz tego butelki y, na takim fajnym rozlewie, żeby mogło się to po prostu dłużej sprzedawać niż, niż kran.
Są butelki.
Ale, ale wiesz co, no beczka jednak od ciebie to jest beczka. A teraz powiedzcie mi tak przy, przyszłościowo, czy y, gdzieś ta współpraca, jeśli ta, ta seria powiedzmy tutaj jest, czy na innych gdzieś płaszczyznach, czy jakaś nowa seria, czy może coś inspirowanego y, w książkach y, będzie Wagabundą, w drugą stronę, że książki na bazie Wagabundy w świecie y, samurajów.
Na pewno doświadczenie, ponieważ miałem przyjemność uczestniczyć w procesie tworzenia tego piwa, na pewno doświadczenie było no, no fascynujące, no co mam dużo mówić, to, to bardzo inspirujące było móc uczestniczyć właśnie w całym procesie warzenia Czerwonego Lotosu. Dużo się nauczyłem, Piotr jest dla mnie wielką inspiracją, jeśli chodzi o te sprawy. I nie kryję, że na pewno bym chciał wykorzystać te doświadczenia jakoś w przyszłości. No nie otworzę własnego browaru, ale może poświęcę bardziej literacko tym kwestiom trochę więcej uwagi. Natomiast jeśli chodzi o jakieś dalsze kooperacje, no to tutaj pomysły są jakieś tam z Piotrem, namawiam go na jakieś kolejne, ale nie chcę się wypowiadać za niego, bo to on jest bossem browaru, on decyduje.
No należy powiedzieć sobie szczerze, tak, piwo, które jak gdyby zainspirowało nas tutaj do, do otwarcia tej serii Czerwony Lotos, czyli jak pierwszy tom książki. Mamy jeszcze Panią Ciszę, tom drugi i Bitwę Nieśmiertelnych, która właśnie ma swoją premierę, tom trzeci. No to siłą rzeczy należy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Skoro mamy jedno, to czemu nie mieć trzy?
Okej. Ja was też nie będę dłużej zatrzy- zatrzymywał. E, wieczór dopiero tak naprawdę się zaczyna. E, premiera trwa.
Tak jest.
E, dziękuję za poświęconą chwilę. E, I mam nadzieję, widzimy się gdzieś niedługo e, na przecinających się ścieżkach ludzkich, e, kraftu, literatury. E, ja też mam nadzieję, że kiedyś mi się uda sięgnąć po te książki e, z czystej ciekawości po prostu takiego czytelnika.
Nie stoją daleko. <laughs> A na pewno, a na pewno nie jest to pierwsze i ostatnie słowo, które stawiamy jako Wagabunda w świecie literatury i piwa, które się będą ze sobą przeplatać.
E, Ja wam dziękuję. E, W komentarzach, w sensie w, w opisie znajdziecie także linki do profilu Wagabundy, do Arkadego, e, moje. Jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę, dajcie e, suba e, i widzimy się niedługo. Na razie, cześć.
Zdróweczko. Ej, ej, ej.